Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pack and Play. Tym razem moim gościem jest N3JXIOM, także witam cię bardzo serdecznie.
Cześć, siemanko, witam serdecznie.
Z tej strony N3JXIOM. <laughs>
Witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku.
Słuchaj, powiedz mi, co ciekawego dzisiaj trafisz. Ile legend jakiejś paczki Movember?
Powiem ci tak, dzisiaj jest 15 listopada, jak to nagrywamy i ja jeszcze do 15 listopada nie trafiłem nic. Zero, nie trafiłem żadnego walkoutu, nie trafiłem żadnego informa, nie trafiłem żadnej karty specjalnej, po prostu nic. Serio.
Właśnie miałem się pytać, jaka była najlepsza karta, którą trafiłeś.
Najlepsza karta, jaką trafiłem, to jest wypożyczony Suarez. <laughs> Nie no, tak...
A bez wypożyczonych?
No nie wiem, jakieś 84 overalla to jest chyba max, serio.
<laughs> Oj, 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 oj.
Jest tragicznie, naprawdę, to jest dramat, kiła i mogiła po prostu.
To dzisiaj będzie lepiej. Zaufaj mi.
Mam nadzieję, mam nadzieję, ja ufam.
<laughs> Dobra, otwieramy pierwszą paczkę?
Tak jest.
7 paczek po 7,5 tysiąca. Tradycyjnie ten, kto przegra, to później quick selluje cały skład, który tworzy na podstawie paczek. No powiem ci, że u mnie no tak...
No tak, u mnie też tak dobry,
Ten mi się podoba.
miłe, złego początki, nie wiem, czy tak mogę powiedzieć.
Miłe złego początki, złe miłego początki.
Mam złe miłego początki, o, trafiłem jednego zawodnika, reszta to duplikaty, super.
I teraz sobie to przenoś.
Fantastycznie.
<laughs>
Tak, no przynoszę, czek.
Do aktywnego składu. W ogóle jak ci się gra w tą FIFA, powiedz mi?
Tyk. Różnie.
Różnie.
Strasznie różnie. Raz sobie zagram i potrafię gościa rozklepać te 4-0, że w 30 minucie mi rage quituje, a raz gram spotkanie, gdzie w pierwszej połowie jest wszystko elegancko, a w drugiej moi zawodnicy nagle zapominają, jak nie potrafią kopnąć piłki, nie potrafią nic zrobić. To jest strasznie irytujące, jak nie masz pewności, jak twoja drużyna gra kompletnie.
To jest racja. Też tak mam. Pierwszą połowę gościa cisnę, a w drugiej po prostu nic mi nie wychodzi.
Tak, a w drugiej nie wiesz kompletnie, co się dzieje. To jest strasznie irytujące, bo nawet nie wiesz, jak podejść do tej drugiej połowy taktycznie, bo nie wiesz, jak twoja drużyna, którą ci się grało fajnie, w pierwszej się zacznie zachowywać po prostu. To jest...
Tak, tak. Spoko. Znaczy u mnie to jest też tak, że na przykład przez pierwszą połowę mój przeciwnik nie oddaje żadnego celnego strzału, a w drugiej pierwszy celny strzał to od razu bramka jest.
O, gol, gol, dokładnie. Możemy otwierać drugą BTW.
Dobra. O ten pan, który jest na paczce, to by mi się przydał.
Mi by się przydał każdy, który jest z tych tutaj na paczce. O! O! O!
O cię panie, powiem ci, że atak mi się robi taki trochę fajny.
Super! Pocieszające. O, a u mnie tak średnio. A, tylko że same duplikaty trafią. Ciągle duplikat.
No ja nie, bo wszystkich już pousuwałem, posprzedawałem i spoko.
W sumie, no, mi się właśnie przydałoby mi się posprzedawać te wszystkie karty, bo ja mam w klubie jakoś z 500 kart, czy jakoś tak, to jak to posprzedaję, to tam będę miał, przybędzie mi może nawet z 200k do klubu, jakoś tak, to...
Ja tak zrobiłem, miałem 600 kart i zarobiłem 300 tysięcy ponad na tym.
No, muszę po prostu posprzedawać, tylko to jest straszne żmudne, jak maksymalnie możesz wystawiać po 40 i tak pojedynczo. No strasznie to żmudne, nie wiem, czy to może...
No, można to jakoś zautomatyzować. <laughs> Wystaw wszystko, co masz w klubie. Taka opcja. Otwieramy trzecią?
Tak jest. Oj, tego pana jakbym trafił, to byś się ucieszył.
Dobra, poszło. Ja nie wiem, czy bym się ucieszył.
Miałem na paczce Hazarda.
O, to... Ja bym się nie ucieszył, jak ty byś go trafił. Jak ja bym go trafił, to inna sprawa.
<laughs> Jest, mam bramkarza.
Wtedy moglibyśmy rozmawiać.
O, właśnie, masz bramkarza, czy jeszcze nie?
Ty bez... A teraz trafiłem właśnie, nawet nie zwróciłem na niego uwagi, bez kitu, przecież bramkarz to jest dosyć istotny element składu.
Ale powiem ci, że w tej FIFA jest troszkę z tym gorzej. W tamtej FIFA jeszcze jak nie miałeś bramkarza, to w miarę dało się jakoś czasem grać. A tutaj jest tragedia już.
Peter Crouch na bramkę klasyk. To jest...
Tak, ja doszedłem chyba do finału właśnie z Crouchem w drafcie.
Crouch to był po prostu taki kod, że to szkoda gadać. Dobra.
Czwarta paczka. O, z Jamesem Rodriguezem też byłaby dobra.
O matko boska, szkoda gadać, nawet nie chcę na to patrzeć.
No nie.
Chociaż bramkarz taki całkiem dobry, znaczy się znam go.
O proszę, zawodnik Chelsea.
O, kto teraz?
Lewy pomocnik, ciekawe czy zgadniesz. Non-rare.
No to Alonso.
O, dobry.
Stary.
Dobry czy nie ogólnie?
O, jaki to jest kod, to jest, o, znaczy on za wahadłowego robi. Co mnie dziwi, to to, że on w FIFA ma kartę lewego pomocnika, bo poprzedni sezon grał w Fiorentinie na lewej obronie. Przyszedł do Chelsea, zaczął grać na lewej obronie, tak jak na początku tam jeszcze Conte grał nimi pod czterech obrońców, ale no wszyscy zobaczyli, że to nie wychodziło i stawił pod 3-4-3.
Mhm. Aha.
No to teraz Alonso robi za wahadłowego. I naprawdę powiem ci, że z Mosesem, bo Moses też robi za tego drugiego wahadłowego, oni się spisują kozacki.
No to mówiłeś, że jest mega kozacki w ogóle.
No Moses jak dla mnie za każdym razem od początku się pokazywał z naprawdę fajnej strony, ale żaden trener mu tak nie dał na dobrą sprawę takiej szansy. No i Conte mu dał i zaprocentowało to zdecydowanie. No, ja ogółem, jeżeli chodzi o Conte, to naprawdę chciałbym, żeby w końcu jakiś tak trener się na dłuższy okres czasu się zadomowił, wiesz, w Chelsea, tym bardziej, że Conte, no powiem ci, że taktycznie tą drużynę ustawił tak do pionu, że
Oj, to byłoby dobre. Ale to jest też trener z jajami, że tak powiem. On żyje tym wszystkim.
tak, to dokładnie.
Otwieram następną?
O tak, otwieramy, no ale proszę cię, te jego celebracje, jak Mourinho mu tam po meczu, jak United tam zniszczyli 4-0, jak on powiedział, że żebyś tak nie celebrował, bo to jest upokarzające, jak jest taki wynik i to wszystko. <laughs>
<laughs> Boli? Ma boleć.
No, okej, chyba, znaczy chyba, trafiłem właśnie następnego zawodnika, który jest równy z najlepszym overallem, jaki trafiłem w tej FIFA, także bój się.
No co ty mówisz? I nie było walkout.
No tak, bo jak nie było walkoutu. Jak czujesz po moich emocjach, była to zaprawdę, powiadam ci, fantastyczna paczka.
84, tak?
Tak jest. Aha, no możliwe. Tak.
Tak, to jest przedostatnia, tak, bo na stówę.
Mhm. Dobra.
No flara taka sobie u mnie przynajmniej. O, dobry, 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 dobry.
Nie! Nie!
Co?
Dlaczego tak mnie trolują? No jak ci się A, szkoda gadać. Pojawia ci się Juventus, pojawia ci się środkowy obrońca, pojawia ci się Włochy, jak to Rugani. Boże! On ma 79 overalla, no Jezu.
Rugani. A propos Włoch, to trafiłem właśnie fajnego zawodnika z reprezentacji Włoch.
Co, Insigne?
Pięcioskillowiec.
Candreva? O Boże, nie.
<laughs> Jaka reakcja. O Boże.
<laughs> Nie. Poszło.
A i Flara nawet spoko.
No mnie też flarka, ale taka mniejsza. Chociaż, dobra, jestem zadowolony.
Ilu zawodników, lol.
Dobra, to takie zakończenie mi się podoba, jest fajnie, jestem zadowolony. Oj, automatycznie mi zgranie skoczy do przodu, dobra, jest tu. Wow!
Co jest?
Ale tu się podziało teraz, powiem ci, że ostatnia paczka była zdecydowanie najlepiej. Trafiłem trzech rare zawodników, dwóch z Chelsea i wszyscy trzej są z Ligi Angielskiej i to są naprawdę fajni zawodnicy.
Ja wybieram na razie, kogo mogę użyć, bo niestety mam za dużo zawodników.
O mamo.
Okej, słuchajcie, musimy teraz zbudować składy z tego wszystkiego, co tutaj nazbieraliśmy. NEIXIOM podobno w ostatniej paczce coś trafił ciekawego. Co tam masz? Powiedz.
Zdecydowanie, no.
Dobra, zobaczę za chwilę.
A zobaczysz, to spokojnie, to powiem ci, że no jestem zadowolony nawet, tak powiem.
To zobaczymy za chwilę, budujemy składy i zobaczycie to za sekundkę. <laughs>
A to ja miałem takie, ja miałem te w zeszłej Fifie, tylko że miałem te ich błękitne.
Ale muszę je zmienić, bo one się strasznie się mieszają w trawę, tak, tak.
W trawę się wtapiają. Bez kitu, ty! Ja przecież mam problemy ze wzrokiem. Ale dobra, pokazuj mi ten twój skład. Okej, o Boże, El Shaarawy, o matko boska. Welbeck, jest Marcos Alonso,
Oj, ty ich trafiłeś, Cahilla i Zumę i kogo jeszcze wtedy? Z Chelsea.
Cahill, Zuma i Lallana. Ej, wszyscy w jednej paczce.
W jednej paczce.
W jednej paczce. Jak ja to zobaczyłem, ja tak sobie pomyślałem, okej, okej.
O lol.
Dobra, możemy rozgrywać. No ja mam taką nazwę chyba od FIFA 13 jakoś, tak? Coś koło tego. Powodzenia życzę.
A dziękuję, wzajemnie.
Zobaczymy, co wprowadzili w tym gameplayu, co tutaj się będzie działo.
Nie, wydaje mi się, że w Ultimate nic nie ruszali. Tylko pewnie to... Ale żeby zmiany językowe ważyły prawie 3 giga aż?
No bo to ścieżki dźwiękowe to wbrew pozorom to sporo zajmuje. O, patrz, to był pierwszy groźny strzał w meczu. Czy czułeś się zagrożony?
Bardzo.
Tak myślałem.
<laughs>
Ja wiedziałem od początku, jak tak powiedziałeś, że... Gdzie mnie tu?
Gdzie mnie tu z tymi trikami?
Gdzie mnie tu z tymi ręcoma?
<laughs>
<laughs>
Wąski jestem.
Wąski jestem.
<laughs> Widzę.
<laughs> Widzę.
<laughs> O, pięknie!
Oj, oj, nie! Wąski, co ty? A.
<laughs>
Rico! Raport taktyczny, Kowalski.
Właśnie mi się skojarzyło z tym, stary. <laughs> Rico.
Stary, co ty mi tym szarym tutaj ten świrujesz pawiana? To tak nieładnie.
Aj, to jest kolorowy. No L kolorowy.
Czemu kolorowy?
Zamiast L szarawy, to L kolorowy.
Aha. Szarawy.
Badumc.
Ale średnio ma z kim ruszyć właśnie z kontratakiem. Ja ci mówiłem, jak wygląda moja główna tak.
<laughs> Dawaj tą piłkę.
Ale się przepchał! Dośrodkuj! Łódź!
Nie, nie, nie. Kordel, uspokój się. Dobrze.
Aj. Znaczy, fantazja łańska jak fantazja łańska. Pomysł dobry, wykonanie nie najlepsze tutaj ze strony zawodnika. Kone! Niegdyś bestia, teraz 77 tempa tylko i wyłącznie. No ale to można coś z tego być. Orzesz w mordę tego. Ty jaką przypieprzył w ogóle, ty.
No taki strzał nawet, powiem ci, taki kąśliwy.
No właśnie, tak właśnie to tak dosyć mocno leciało. Gdyby twój się nie ustawił tyłkiem centralnie, no to...
Oj, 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 ale błąd, ale błąd, ale błąd.
Nie! Kone! Arua Kone! Ale walczą, patrz jak walczą, jak lew.
Rywin.
Trzymaj go, ślepy! Ślepy, nie świruj, pilnować tam!
Aaaa!
Uff, dobrze, defensywa do samego końca trzymała się stalowo. Tak ma być. Nie ma rozjeżdżania. O! Kurde, Boże, jakie dźwięki.
<laughs> No właśnie.
Tego nie było, wytnij to. Nie, to...
O, o, o. Jeszcze takie.
<laughs>
Dawaj, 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 dawaj. O!
Jak go ty złapał go za fraki, no nie dość, że mu nie da złapać piłki, to jeszcze go odepnął, no. Co za... O Boże, o Boże, jak tak można?
Welbeck. Welbeck. No i co ty zrobiłeś, Gamoniu jeden? Nie.
<laughs>
A on nie ma 4 gwiazdek. Aj, sorry, zapomniałem. Gol. Nie!
Uuu, jest.
Welbeck! Druga setka zmarnowana.
Dobra. Czy taka setka?
Na korepetycję do Sławka.
W sumie to nie wiem.
Setka, jak dla mnie setka.
A Sławek by nie zmarnował. O, w sumie może coś różnego, ale te różne też są takie trochę dziwne, szczerze ci powiem, nie wiem, jak ja mam je wykonywać i nie mam pomysłu kompletnie na ich wykonywanie, no zobaczymy.
Kto to taki wysoki tutaj jest?
To jest Gary Cahill. I Gary Cahill! Nie ma bramki, nie!
O!
Nie!
Ale tam się ustawiłem, stary.
Fuck! Ja pierdzielę, no to zabolało po prostu.
<laughs> Patrz.
No ty, won!
Nie.
O, to mi się podoba, pojawił się i już powalczył, już piłkę coś tam chciał Ojoj! Dlaczego, ty, stary, no to...
Co?
No i patrz, jak ci puścili go, Marcos Alonso tak bez upilnowania, o, no.
No nie!
Super, dobra, ślepy upilnował.
<laughs> Na klatę to przyjął.
Ej, a czternastka, przepraszam bardzo, co robił? Był bliżej tej piłki i się...
<laughs>
Ja no.
A, kolorowy, w końcu coś zrobił. No nie!
Oj, oj, oj.
<laughs> Widziałeś to?
<laughs> Ben Yedder, ale się odnalazł.
No co za typ. Brawo.
O Boże, naprawdę?
Banksą, ale huknął.
Jeszcze specjalnie te LT trzymałem od dośrodkowania, żeby on pieprznął za jakiś nożyc czy cokolwiek. To on stwierdził, że ja go nie bają takie żałosne zabawy w jakieś ekwilibrystyczne strzały.
A końcówka coś ciekawsza.
Lalana, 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 tak!
Nie!
Tak! Tak! Nie!
Wybij, wybij!
Dobij! Dobij! Nie!
<laughs> Jaki fart w końcówce.
Nie!
Najlepsza twoja akcja w tym meczu, to zdecydowanie teraz.
Boże! No zdecydowanie, tak, no wydaje mi się, że w całym meczu chyba najlepsza.
Tak.
Dobrze, cofnąłem ich do tyłu, to siedzą tam. O nie, o nie, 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 nie!
Aaaa, ale się dzieje!
Jest, Mignolet!
Patrz, patrz, patrz!
Stary.
Jak tu przeszedł!
Ostatnie 10 minut ciekawsze niż cały mecz!
Nie!
O Boże. No proszę cię, chłopie, 85 tempa. Biegnij! Nie!
O, został zgwałcony w tym momencie.
No!
Konko.
Został dosyć brutalnie zgwałcony.
No nie, jak teraz strzelisz bramkę, to już się kończy nasza przyjaźń na YouTubie. I wszędzie. Nie! Nie! Dlaczego tak jest zawsze? <laughs> Dlaczego?
<laughs> Ben Yedder. <laughs> Ale końcówka, ostatnie 15 minut, naprawdę super.
A, idź pan. Aj. No idź. Gala ten, który marudzi, że strzelanie bramek w końcówce jest niefajne. No nawet nie da nawet strzelić tam z 40 metrów nic.
<laughs>
Nie zgadzam się z rezultatem tego spotkania.
Quick selluj zawodników teraz.
A no i tak quicksellować to nie ma za bardzo kogo, no ewentualnie.
Welbeck man, ej, Welbeck man of the match? Co? Za co?
Nie zgadzam się. Kto to? To Cahill i Zuma podbiegł do...
No właśnie miałem mówić.
Czemu Zuma podbiegł do przodu?
Z piątką to był Zuma, nie?
Czemu tak? Tak, Zuma miał 5, no. Czemu on zaczął biec do przodu? No ja pierdzielę, no. Jak tak? Bo ja grałem Cahillem tam, cały czas trzymałem Cahilla, zresztą to widać, że on się rusza tak jak no, ktoś kim się steruje, a tu no...
<laughs> No nic, słuchajcie, dziękuję wam bardzo serdecznie za odcinek, dzięki wielkie NrJXIOM. <laughs>
Ja też dziękuję, lecę quicksellować po nich Jaśku.
Słuchajcie, widzimy się też w kolejnym odcinku NrJXIOMa, macie link poniżej w opisie, zapraszam serdecznie do obejrzenia, do zostawienia takiej serdecznej subskrypcji, także widzimy się kolejnym razem. <laughs>
Zapraszam, zachęcam.
Trzymajcie się.
Dziękuję, dobranoc.
Piona.
Na razie, cześć.